Patrzcie, co tu się dzisiaj odbywa.
Matko Bosko.
Tak zwana gala przyjaciół kultury, czyli takie coroczne podsumowanie e, działań Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Strumieniu. Dostaliśmy zaproszenie.
Thanks.
I zobaczymy, co tu się będzie odbywało.
Buongiorno.
Buenos dias.
Buenos dias.
To się kameruje.
To już się kameruje.
Elegancko masz koszulę, mówili, że nie masz koszuli.
To jest elegancki chłopak mój.
Kierownik imprezy.
To się nagrało.
Przyszła dziewczyna, powiedziała, że chce plakat. My jej daliśmy, a ona mówi, że sobie go w domu powiesi na ścianie.
Ale biletu nie kupiła.
Bo powiedziała, że kupi dwudziestego drugiego marca o godzinie dziewiętnastej.
Dobrze.
Tak jest, emgok Strumień. O!
Dobry!
Dzień dobry, Kuri!
Jest kierownik.
Dzisiaj to jakaś taka gala czy coś? Tych tak. Mecenasów, czy...
Całych mecenasów w Warszawie!
Jakiś tak, no, no.
Tako...
Oscarów.
Ja, ja, ja. Co ja mam na tej głowie?
Macie coś ciężkiego?
Yy.
Ciągnijcie mnie pewnie.
Hejo. Patrzcie to.
To tapczan mi coś nie działa.
Co ci tapczan?
Tap, tap, tap,
tapczan mu nie działa. Mają pieniądze.
Mają rozmach.
Co to masz? Wing. To nowy stół. Behringer Wing, chłopie. czterdzieści kanałów. Genialny. Jak genialna muzyka zespołu osiem lat w Tybecie.
Ten to wie, jak się wkręcić w tego, we vloga.
No właśnie.
Ale zrzekłeś się rocznej wypłaty, czy co?
Nie. To za pracę dostaje się wypłatę.
Patrzcie to.
Patrzcie to.
Oryginalny plakat.
dziewiętnastoletni.
Ile?
Proszę zwrócić uwagę na godzinę. Koncert o piętnastej. No i jeszcze skład. Proszę Państwa.
No podkreślić, że tu jest bardzo ważne słowo.
A, w ramach prezentacji muzyków amatorów i nic się od tego czasu nie zmieniło.
Nie, no, teraz jest...
Nie, teraz jesteśmy półzawodowcami. tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry,
Dzień dobry. Proszę sobie zobaczyć na datę, nasz pierwszy koncert.
dwa tysiące piąty rok, no.
Oryginalny plakat z tamtego czasu, dziewiętnaście lat.
Nie. Kultowy.
No.
No, za rok będzie dwadzieścia lat.
To od pierwszego koncertu, nie?
No.
Pierwszego koncertu.
No. Ty, no rewelacja.
A my dalej w tym samym miejscu.
Na pewno Państwa interesuje, co u mojego wnuka Radzia, to jest pewne, ośmiomiesięcznego. Ma się świetnie, bardzo dobrze. Osoby, które są bliżej ze mną, wiedzą, że to jest główny temat absolutnie. No, w związku z tym wypadało moim zdaniem zacząć od tego.
Prywatny raj, kto by tam patrzył na niewielkie uchybienia.
Miałeś długą podróż, weź poszukaj trochę cienia.
Mieliście okazję e, słuchać Boże Błogosław Amerykę i cały Śląsk Cieszyński. No to właśnie osiem lat w Tybecie, drodzy Państwo.
To ja pozwolę sobie zabrać głos. My jesteśmy z emgokiem już bardzo długo. To znaczy, może odwrotnie by trzeba było powiedzieć, to emgok jest z nami bardzo długo, bo to emgok nas wspiera, pomaga nam w tym, co robimy. Nie tylko nam, bo tak jak Bodzio powiedział, tu jest więcej zespołów rockowych. Natomiast ja mam takie jedno potwierdzenie moich słów. Mam taki rekwizyt. To jest pierwszy plakat z naszego koncertu. Ja tylko dwie rzeczy przeczytam. To jest dwudziestego drugiego października dwa tysiące piątego roku. To jest Galeria pod Ratuszem, Ośrodek Kultury i Sztuki w Strumieniu. Także to już jest dziewiętnaście lat. My dziękujemy bardzo. Ja jestem bardzo wzruszony, aż mi trudno mówić, naprawdę, wierzcie mi Państwo. Dziękuję bardzo.
Oh my God, just that.
It's us.
Rockmeni są, drodzy Państwo, niezwykle uczuciowi, ale warto powiedzieć, bo Dominik przytoczył datę dwa tysiące piąty rok, tak? No to dwa tysiące piąty rok to dopiero za trzy lata się pojawił Bodzio w emgoku, więc warto zobaczyć na tę ciągłość, że to nie... emgok to nie tylko Bodzio, o to chciałem powiedzieć. I ostatnia, drodzy Państwo, rzecz przed bankietem, na który serdecznie zapraszam. Zróbmy sobie wspólne zdjęcie, jak co roku, e, tradycyjnie, żebyśmy mieli pamiątkę, że tu razem byliśmy.
Gratulacje, bardzo fajne prowadzenie.
Też tak myślę.
Tak, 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 tak.
I kilka jeszcze wątków było do dopowiedzenia, ale doszedłem do wniosku.
Ale co były, były super.
Nie, niektóre.
Tak, tak, tak. Niektóre tam wyszły tak fajnie, że kurde.